Hej, cześć, witajcie, z tej strony Misiek. Przepraszam, że ostatnio trochę było mniej filmów, chciałem zrobić daily, ale niestety dopadła mnie choroba. Miałem szczęście, nie było to kasłowo, jednakże przez parę dni nie mogłem praktycznie mówić, a co dopiero nagrywać. Pod ostatnim filmem wbiliśmy tyle lajków, za co wam chcę serdecznie podziękować i od razu mówię, że zbliżamy się do 100. odcinka Apex News, zatem z tej okazji przyszykuję jakiś konkurs, o którym opowiem w następnym odcinku. A teraz bez przedłużania zaczynajmy kolejny film. Tak jak pisałem komentarz pod ostatnim Apex News, tak mówiłem, że nie dałem rady nagrać omówienia traileru do 12 sezonu. Jednakże pojawiło się wiele informacji na oficjalnym profilu na Insta Apexa i wiemy, jaka będzie rotacja map i co zostanie mniej więcej zmienione. Wiadomo, Olimp przejdzie metamorfozę, pojawią się nowe spoty, zostanie dołączona nowa strefa na Olimpie, czyli nie będzie tutaj jakichś demolek, to znaczy pewnie będą gdzieniegdzie, jednakże jak dobrze wiecie, Olimp jest taki dosyć podatny na modyfikacje i można tam doczepiać sektory, tak tutaj pojawi się ten phaser energii oraz Olimp będzie w pierwszym splicie sezonu Rankedów, a na drugim, tak jak przypuszczałem od dawna, będzie Kings Canyon, którego dawno nie było w rotacji. W ogólnej rotacji będzie Olimp, Punkt Burzowy oraz Canyon. Niestety z kraju świata nie uświadczymy w 12 sezonie. Dlaczego? Tego nie wiemy. Prawdopodobnie twórcy będą chcieli trochę odsunąć World Search, tak jak zrobili to z Canyonem w tym sezonie i poprzednim. Pojawi się nowy dodatek o nazwie Kinetic Feeder i z tego co zrozumiałem, dodatek ten ma przeładowywać bronię z czołkiem w trakcie ślizgania, czyli mowa tutaj o Triple Take'u oraz Peacekeeperze. Do tego ma niby ładować skupienie pocisków w triplu i PK szybciej, kiedy właśnie się ślizgamy, więc jeśli ktoś tutaj mainuje obie te bronie, może naprawdę nieźle wykorzystać taką funkcjonalność. Jednakże obawiam się, że tutaj może być to zbyt OP w momencie, kiedy ktoś masteruje albo tripla, albo PK'a, więc tutaj jeśli mamy jakichś mechanicznych graczy, to mogą otrzymać ogromną przewagę właśnie przy wykorzystaniu tych broni i to może spowodować to, że Mastiff odejdzie do Lamusa w tym czasie, nie mówiąc już o Ewie. Jeśli jesteśmy przy dodatkach, to mowa była ostatnio o laserach, a tych nie będzie w tym sezonie, jednak wzmianki o nich były już od jakiegoś czasu w plikach gry, przez co jest szansa na pojawienie się ich w przyszłości. I tutaj bardzo ważna zmiana. Z powodu dużej ilości dostępnych broni twórcy zdecydowali się na dość odważny ruch. Flatline i Longbow bowiem znikną z ziemi, ale nie będzie ich w Care Package, czyli tych lutach z nieba. Czyli znikną z gry? Otóż nie, od teraz będzie możliwość ich skraftowania Czyli tutaj mamy taką dosyć innowacyjną rzecz, ponieważ te stoły rzemieślnicze miały jakiś użytek, ale wielu graczy nie decydowało się na korzystanie z nich po prostu, ponieważ było to w mniemaniu niektórych dosyć spowalniające grę i teraz stoły rzemieślnicze będą miały więcej sensu. Jak wiecie, Flatline jest bardzo mocną bronią, Longbow także, ale Flatline z mety po prostu nigdy nie wychodził, dlatego teraz będzie bardziej trzeba uważać na zbieranie metali, żeby po prostu tego Flatline'a skraftować i nie będzie on zawsze, prawdopodobnie będzie co chwilę się zmieniał, nie wiem, czy co dzień, czy co tydzień, właśnie z Longbowem będzie jeden slot ze stołu rzemieślniczego użyty na rzecz jednej z tych broni. Wątpię, że będą dwie naraz dostępne tutaj właśnie w rotacji. Mało tego, Flatline ma również otrzymać jakieś nerfy, ale to nie jest do końca potwierdzone. Prawdopodobnie tyczy się to damage'u, będzie być może mniej atakował. Mało tego, 30-30 Repeater i Bowczek mają wbudowane Shatter Capsy, czyli ten dodatek, który rozszczepiał strzał na kilka mniejszych, czyli taka powiedzmy funkcja strzelby jest teraz już automatycznie wyposażona w obie te bronie, tak jak kiedyś otrzymał to Peacekeeper i Triple Take, kiedy czołgi zniknęły z ziemi. Dlatego jeśli gracie tymi broniami i lubiliście ten dodatek, no to tutaj macie już od razu go na starcie. RE45 będzie miał teraz wbudowane hammer pointy, czyli coś, co było dostępne dla broni Mozambik i P2020, coś, co wzmacniało wystrzelane pociski, przez co te bronie były wtedy bardzo mocne. Natomiast RE od jakiegoś czasu jest takim pistoletem automatycznym, który nie ma większego zastosowania. Teraz być może będzie jego sezon. Volt trafia do paczek z nieba, nie będzie go na ziemi. Tutaj takie małe zaskoczenie. Prędzej myślałem, że to będzie Kar albo R301. R99 oczywiście było, dlatego obstawiałem między tymi dwoma broniami. Oraz duża nowość, coś, co gracze oczekiwali na to po prostu od dłuższego czasu, już mówione było o tym w pierwszych sezonach praktycznie, czyli reaktywne skiny do postaci i takowy dostanie prawdopodobnie Bloodhound. Jak mogliśmy zobaczyć na końcu traileru, Bloodhound przy wykonywaniu egzekucji miała ten skin reaktywny, działał interaktywnie w momencie wykonywania właśnie finishera, zatem takowe również tutaj się pojawią. Caustic otrzyma nerfa, który spowoduje, że beczki będzie można zniszczyć nawet po ich aktywowaniu. Uważam, że to może być poważna zmiana i Caustic może być mniej braną postacią. Pick rate jego może spaść w tym sezonie, dlatego jeśli graliście dużo Caustikiem, to teraz nie wiem, czy on nie spadnie do tych dolnych szeregów, jeśli chodzi o postacie. Jednakże ten nerf był potrzebny, tak samo jak do ulta. Od dłuższego czasu twórcy myśleli, jak spróbować tego ulta dotknąć, jednakże nie udało im się to od pierwszego sezonu, bo jest to jeden z niewielu ultów, który działa cały czas i nie można go w żaden sposób dezaktywować. Zatem jeśli mainujecie Caustica, to bardziej musicie grać teraz pod ulta niż te beczki. Mało tego, w ostatnich dniach 11 sezonu zostanie włączone podwójne nabijanie doświadczenia, czyli XP będzie teraz podwójny, przez co można skończyć karnet szybciej, jeśli macie jeszcze jakieś nieskończone zadania, a chcecie wbić maksymalny 110 poziom. Na trailerze mogliśmy zobaczyć mały sneak peek tego, jak wygląda kontrola, czyli najnowszy tryb, jaki trafi do Apex Legends. Oczywiście jest to LTM, czyli limitowany czasowo tryb rozgrywki, jednakże jest duża szansa na to, że trafi on w przyszłości do gry. Twórcy często dodawali jakieś nowe urozmaicenia w trakcie trwania jakiegoś eventu, a potem finalnie takie rzeczy trafiały już na stałe. Zatem jest tutaj duża szansa, że po prostu zagramy kiedyś w przyszłości w kontroli jako normalny tryb dostępny w Apexie, być może nawet sezonami rankingowymi. Jest to tryb przypominający ten z Battlefielda, a ostatnio pod wodzą Vince'a Zampelli, który zarządza wieloma projektami spod skrzydeł EA, to jest szansa, że w przyszłości zobaczymy jeszcze więcej takich nowych smaczków. Społeczność jest trochę podzielona, ponieważ niektórzy mówią, że lepiej, żeby Apex skupiał się tylko i wyłącznie na trybie Battle Royale, a nie żeby rozczłonkować ten tytuł na mniejsze tryby. Osobiście uważam, że to jest ruch w dobrą stronę i jestem optymistycznie nastawiony, żeby do Apexa wychodziły nowe tryby, jednakże żeby nie były jakoś względnie porzucone w przyszłości, tak jak na przykład areny, które stają się coraz nudniejsze według społeczności. Ja sam osobiście bardzo wyczekiwałem aren, kiedy dostałem dostęp do beta testów jeszcze przed oficjalnym startem 9 sezonu, to byłem wręcz zachwycony tym trybem, ponieważ był odświeżający, ale jednak mimo wszystko na dłuższą metę każdemu się już chyba znudził. I być może stąd tutaj studio wychodzi z założenia, że lepiej na razie dać tego LTM-a, a potem ewentualnie w jakiejś rotacji na przykład z arenami. Byłby to dobry ruch, ponieważ Apex by miał więcej trybów, jednakże krytycy też sugerują, że twórcy powinni się skupić tylko i wyłącznie na trybie Królewskiej Bitwy, ponieważ tak natywnie Apex został stworzony. I tu rzeczywiście mogę się z tym zgodzić, jednakże co będzie w przypadku, kiedy będzie ogólnoświatowy trend i Battle Royale wyjdzie zwyczajnie z mody? Inni wydawcy też próbowali wprowadzać na rynek gry Battle Royale, jednakże za późno i Apex, uważam, załapał się na ten ostatni pociąg. I stąd też, jeśli w przyszłości by doszło do takiego kryzysu na Battle Royalach, to Apex mógłby podupaść na popularności, dlatego ja uważam, że tutaj rzeczywiście powinny pojawiać się jakieś ewentualne tryby w przyszłości, żeby przerzucić player base na inny typ gry. Zatem ja się nie mogę doczekać właśnie, jak Control wyjdzie już oficjalnie, zwłaszcza że po raz pierwszy będziemy mogli zagrać w tak ogromnych drużynach, a nie tylko w składach trzyosobowych. Powoli startuje Apex Legends Mobile jako oficjalne wydanie w sklepach na telefony. Niestety nie dostaniemy go aktualnie w Europie czy w Stanach i twórcy dalej testują te gry ekskluzywnie aktualnie na terenie Argentyny, Kolumbii, Meksyku, Peru, Indonezji, Malezji, Filipin, Singapuru, Australii oraz Nowej Zelandii. Gra jest, powiedzmy, oficjalnie już wypuszczona, jednakże my będziemy jeszcze musieli poczekać prawdopodobnie do maja na Oficjalny start wydania Apexa na telefony z iOS-em oraz Androidem. Chodzą słuchy, że prace nad tą grą już powoli dobiegają końca, zatem myślę, że już niedługo na naszych smartfonach powinniśmy mieć Apexa, w którego będziemy mogli zagrać. Napisz w komentarzu, czy chciałbyś lub chciałabyś zobaczyć odcinek, jak gram w Apex Legends Mobile. Tymczasem YouTube podpowiada mi, że chcesz zobaczyć film, który wyświetla ci się teraz na ekranie. Hejos!